Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden,
Dwa, trzy,
trzy, cztery.
Cztery.
Teletubis.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky,
Dipsy, La La, Po,
La La, Po, Teletubis.
Teletubis.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubis.
Teletubis. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Tinky Winky.
Dipsy!
O, Dipsy! Tak, tak!
Cześć!
Hejo!
Hello!
Jestem Thomas.
Thomas, and, and I'm four, and we're going to build a barbecue today.
Razem z moim dziadkiem będę budował grill.
Come and see!
Chodźcie ze mną!
This is my granddad, and he's building a barbecue.
To mój dziadek. Buduje grill w ogródku.
Hello. Shake it about.
Wysypujemy z worka piasek.
That's like a sandcastle when it comes out.
Oh.
We put the cement on the sand.
Do piasku wsypujemy cement.
You going to help me?
We put some water on.
Dolewamy wody.
This is where we think it from, and it pools, and it's like a pool.
W piasku z cementem zrobiło się małe jeziorko.
Yes. Just like being at the seaside, isn't it? Lovely.
I think the water's going to
Woda może wyciec z piasku, dlatego trzeba bardzo szybko mieszać.
Not if we're quick. Good.
Look at that, Thomas.
I helped mix the cement.
Pomagam dziadkowi mieszać zaprawę.
It was soft and heavy, but very, very squidgy.
Zaprawa jest mokra, ciężka i lepka.
Thank you, Thomas. Well done. That's it.
It is very heavy to lift up.
Jest tak ciężka, że trudno ją podnieść.
I picked some cement up on my trowel and then put it on the bricks.
Nakładam zaprawę na kielnię i kładę ją na cegły.
Shall we lay this one?
Yes.
All right. And what are we going to do? We're going to, you know, put your hand on the brick, and then the other hand, pick the trowel up.
Dziadek uczy mnie, jak się układa cegły. Jedną ręką trzymam cegłę, a drugą nakładam zaprawę.
Pick the trowel up. That's it. Lovely. That's a very nice joint. I'm going to lay it down carefully.
I made a good joint.
Teraz kładę cegłę.
Tap it in position. Like that. How's that?
This is the level.
To jest poziomica.
How's it looking now? Well, it's not bad.
The bricks are heavy.
Podaję dziadkowi cegły.
I carried them for Grandad.
Jakie one ciężkie.
To uh, get it up more.
Huh? There we are. That's joint's nicely filled now, isn't it?
I brought Grandad a cup of tea.
Niosę dziadkowi herbatę.
Oh, thank you very much. That's just what I needed.
I had a cup of tea too.
Ja też chętnie się napiję.
It's thirsty work. I smooth the cement between
Wygładzam spoiny między cegłami.
What are you doing, Thomas?
my bricks.
Are you uh, pointing?
It's called pointing.
That's good. All right.
This is the tray.
To jest ruszt.
Oh, thank you, Thomas.
I gave Grandad the tray and he put it on.
Dziadek położy teraz ruszt na palenisku.
Just lay it down. Are you going to help me? Let's lay it down properly.
Dziadek prosi mnie o pomoc.
It just fits, doesn't it?
Yeah.
Oh, good.
Cook, cook, cook. Cook, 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 cook.
Does it look right?
Grill wygląda wspaniale.
It's finished!
Gotowe! Pa, pa!
Bye-bye!
Pa, pa!
Pa, pa!
O, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Tak, hejo!
I am Thomas, and, and I'm four, and we're going to build a barbecue today.
Jestem Tomas. Razem z moim dziadkiem będę budował grill.
Come and see!
Chodźcie ze mną!
This is my granddad, and he's building a barbecue.
To mój dziadek. Buduje grill w ogródku.
Hello. Shake it about. Shake it out. That's it.
Wysypujemy z worka piasek.
That's like a sandcastle when it comes out.
Oh.
We put the cement on the sand.
Do piasku wsypujemy cement.
You going to help me?
We put some water on.
Dolewamy wody.
This is where we think it from, and it's pool, and it's like a pool.
W piasku z cementu zrobiło się małe jeziorko.
Yes. Just like being at the seaside, isn't it? Lovely.
I think the water's going to leak out.
Woda może wyciec z piasku, dlatego trzeba bardzo szybko mieszać.
Not if we're quick. Good. Look at that, Thomas.
I helped mix the cement.
Pomagam dziadkowi mieszać zaprawę.
It was soft and heavy, but very, very squidgy.
Zaprawa jest mokra, ciężka i lepka.
Thank you, Thomas. Well done. That's it.
It is very heavy to lift up.
Jest tak ciężka, że trudno ją podnieść.
I pick some cement up on my trowel and then put it on the bricks.
Nakładam zaprawę na kielnię i kładę ją na cegły.
Shall we lay this one?
Yes.
All right. And what are we going to do? We're going to, hang on, put your hand on the brick, and then the other hand, pick the trowel up.
Dziadek uczy mnie, jak się układa cegły. Jedną ręką trzymam cegłę, a drugą nakładam zaprawę.
Pick the trowel up. That's it. Lovely. That's a very nice joint. And we lay it down carefully.
I made a good joint.
Teraz kładę cegłę.
Tap it in position. Like that. How's that?
This is the level.
To jest poziomica.
Like that. How's it looking now? Well, it's not bad.
The bricks are heavy.
Podaję dziadkowi cegły.
I carried them for Grandad.
Jakie one ciężkie.
To uh, get it up more.
Huh? There we are. That's joint's nicely filled now, isn't it?
I brought Grandad a cup of tea.
Niosę dziadkowi herbatę.
Thank you very much. That's just what I needed.
I had a cup of tea too.
Ja też chętnie się napiję.
It's thirsty work. I smooth the cement between
Wygładzam spoiny między cegłami.
What are you doing, Thomas?
my bricks.
Are you uh, pointing?
It's called pointing.
That's good. That's all right.
This is the tray.
To jest ruszt.
Oh, thank you, Thomas.
I gave Grandad the tray and he put it on.
Dziadek położy teraz ruszt na palenisku.
Just lay it down. Are you going to help me? Let's lay it down properly.
Dziadek prosi mnie o pomoc.
It just fits, doesn't it?
Yeah.
Oh, good.
Cook, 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 cook.
Does it look right?
Grill wygląda wspaniale.
It's finished!
Gotowe.
Bye-bye!
Pa, pa!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów pojawiło się coś nowego.
Pająk! To tylko zabawka! To tylko zabawka! To tylko zabawka! Widziałyście? Zniknął! Zniknął! On zniknął! Lali, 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 lali. Hejo! La li la li la li la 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 li la li la li la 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 la. O.
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
O. O. Mała Lala sobie siedziała, chciała zjeść tubisiowy krem. <laughs> Tak, teraz Lala, tak, tak.
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
Mała Lala sobie siedziała. Chciała zjeść tubisiowy krem. <laughs>
Nagle wielki pająk
Och, gdzie wielki pająk?
usiadł tuż za Anią
O, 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 usiadł tuż za Lalą.
i bardzo ją przestraszył.
O, o. Uciekamy! Uciekamy! <laughs> Uciekamy! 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 Uciekamy!
To tylko zabawka! To tylko zabawka! Widziałyście? On zniknął!
O! Hejo! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem.
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
O!
Dipsy i Tinky Winky siedzieli sobie, chcieli zjeść tubisiowy krem.
Hejo!
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
Dipsy i Tinky Winky siedzieli sobie i chcieli zjeść tubisiowy krem. <laughs> Tubisiowy krem.
Nagle wielki pająk
Nagle wielki pająk
usiadł tuż za Anią.
Usiadł tuż za Tinky Winky i Dipsym. O, o!
I bardzo ją przestraszył.
Uciekamy!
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 Widziałyście? Widziałyście? On zniknął!
Pati, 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 pati. O. Hejo! Uuu, tubisiowy klem!
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
Uuu. Mała posiedziała sobie i chciała zjeść tubisiowy klem. Tak, teraz po. <laughs>
Raz Ania mała na stołku siedziała, bo chciała zjeść miskę kaszy.
Uuu. Mała Po siedziała sobie i jadła tubisiowy klem. <laughs>
Nagle wielki pająk
Wielki pająk?
usiadł tuż za Anią.
Usiadł za Po. O, o, patrzcie!
I bardzo ją przestraszył.
O, <laughs> o.
Po przestraszyła pająka. Ciii. Pająku, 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 ua! Pająku, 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 ua! Pająku, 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 ha! Ha! Pająku, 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 ha! Ha! Papa, pająku. <laughs> O, o.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie. Nie. Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
A kuku.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Papa.
Papa.
Papa. Papa.
Papa.
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide Master Film.